Siemanko ludziska, tutaj Patcraft i witam was w kolejnym odcinku Random Play, gdzie gram w randomowe gierki, a ta gra wygląda <laughs> naprawdę dziwnie. Demon Toast. Serio? Demonowe tosty? Czy demonowy tost? Okej. Co to jest? Jakaś um, król skarpeta, który gada do swoich poddanych zwierząt um, w U F O statkach. W ogóle fajna muza jest, nie wiem, czy to słyszycie. I mówi król skarpeta: ziomki, zrobiliście źle. Tutaj owieczka mówi: e, bardzo przepraszamy. Znowu król na to: ja w to nie wierzę. A tutaj mister Cool Bawu w okularach mówi na to: cool ziomek, bądź happy. A na to kotek z pękniętym okiem: e, jak możemy cię zrobić happy, królu? A na to baranek: yeah, zrobimy wszystko, co chcesz. A na to król skarpeta mówi: hmm, zróbcie mi demon tosta. piętnaście tysięcy kawałków demonicznego tosta. A oni na to: what the fuck? <laughs> Chyba, nie wiem, jakieś przekleństwo. Okej. Więc um, używamy myszki, klikamy, żeby strzelać i musimy brać upgrade'y. Uki, klik. O, okej. Kumam. My jesteśmy tymi piw-pafikami na dole i strzelamy w tego tosta. What? Powrócił następny. O co chodzi w tej grze? <laughs> What the fuck? Coś mi się wydaje, że to jest następna bezsensowna gra, tak jak ten Super Squad Simulator. What the fuck? Ja nawet nie widzę, co tu się dzieje. Ziomki, od tego można epilepsji dostać, czy nie wiem, jak to się to, co jak miga. Więc jeżeli to macie, to nie oglądajcie tego. <laughs> Kurde, o co chodzi? Nie wiem, czy mi nawet dobrze idzie, czy nie, ale, ale zbieramy upgrade'y i bijemy. O, a może to mamy rozwalić. <gasps> What the fuck? Co on robi? On, no, to nas zgniecie. Chyba, nie wiem. Okej, bijemy cię. Umieraj, demonowy toście. A! Mamy dwa piw-pafy. Ja, jeden piw-paf! Nie. Strzelać! To nas rozwalają, to może przeczekamy. O. Giń! A!
Okej, musimy od tego uciekać. Strasznie fajna muza w tym jest, taka dubstepowa. To się powinno nazywać dubstepowy tost, a nie demoniczny. <laughs> Okej, giń. Giń! Jakoś tak krzywo w ogóle ten piw-paw nam strzelał. O. What? Bra, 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 bra. Ja ci dam bra, bra, bra. Zrobiliśmy tylko taki score. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Więc spróbujemy jeszcze raz. I spróbujcie pobić mój rekord. Okej, teraz musimy wszystkie te upgrade'y łapać. To będzie najlepiej wtedy chyba. O kurde, co się dzieje? Oh shit! Ej, teraz mi na pewno dobrze idzie. <laughs> Bo mamy już prawie taki jak wtedy yy, wynik, a mm, dopiero co zacząłem. Więc teraz mi naprawdę dobrze idzie. Woo! Więc spróbujcie to pobić! Link macie w opisie, ziomki, jakby co do tej gry. I naprawdę mi się podoba. Jeżeli chodzi o taką randomową grę, którą niechcący znalazłem na necie, to naprawdę, co to są? Rainbow Tosty. A! Nie bijcie mnie. Okej, mamy upgrade'y. Giń! What the fuck, ile wybuchów. Ej, ta gra jest fajna, naprawdę. Podoba mi się, ziomki. Naprawdę ją polecam. Mam dla was challenge, bo teraz widzę, że mi dobrze... A, nie, nie dobrze. Mam jednego piw-pafa. Idzie, ale w miarę chyba mi dobrze poszło, więc mam dziesięć tysięcy i za chwilkę może więcej mi się uda, chociaż z jednym piw-pafikiem to chyba nam nie wyjdzie. Ale o! Nie, nie bijcie mi piw-pafa. Em, to spróbujcie pobić ten rekord. Chcę zobaczyć, czy się wam uda, czy to w ogóle jest dobry rekord, czy nie. A ja rozumiem! Aha, czyli my upiekliśmy tak jakby, czy zrobiliśmy dziesięć tysięcy tostów demonicznych, więc musimy jeszcze pięć tysięcy zdobyć. Kurczę, to chyba się nam nie uda, jak mamy tylko jedno to do strzelania. Ale okej, próbujemy. Giń! Demoniczne! A, fuck! Nie zabił nas. Znowu bła, bła, bła. Ale napisał, że impressive, czyli że jest pod wrażeniem. Okej, ziomki, więc to był Demon Toast, demoniczny, a raczej dubstepowy tost. Um, mam nadzieję, że się wam spodobało. Mi się ta gra naprawdę podoba. Um, więc tak, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Link w opisie do wszystkiego. Um, do Facebooka, do tej gry oczywiście, którą polecam, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć. Pa, pa. Kurczę, ja w to idę jeszcze grać.